Dzień doberek, witajcie, witajcie serdecznie. Dzisiaj gramy sobie oczywiście w Brawl Stars. Zagram Nitą, Chibi Nita, czy jak je tam. Chikinikta, Nubek gra, przygody Nubka. Mam nadzieję, że wam się odcinek tu, o Jezus, spodoba jakoś. Mam nadzieję, że będziecie pozytywnie do tego nastawieni. O kurde, <laughs> jeszcze ten mnie tu zaatakuje i będzie problem. O kurde, co to za jakieś asteroidy tu lecą? Gościu, zostaw mnie, zostaw mnie. Nie bij mnie. Dobra, <laughs> jest, pojechałem z nim. Na haksach, słuchajcie. Prawdziwy bohater. Dobra, ja sobie tu pozbieram te oczywiście. O Jezu, tu jest 8-Bit Ryan, ten youtuber zagraniczny. O kurde. Dobra. Wiecie co, no nie jest sympatycznie, jest kosmicznie. Dobra, oni się tam będą bić, mam nadzieję. Ja idę w tamtą stronę. Gdzie dwóch się bije, tam Noob Brot korzysta. Czekajcie, bo on tam siedzi. Nie dajmy się zastraszyć. Ja mam 5 tych skrzynek, więc o kurde. To jest ten znowu gościu. <clears throat> Jest na środku, dobra, no ale to mam nadzieję, że damy radę, nie? Ty, on będzie się tu healował. O ty gagatku. O ty gagatku. Idę w tę stronę. Nie bijcie mnie, zostawcie mnie. Wy się tam bijcie, a ja uciekam. Okej, ta go tu zesnajpiła. Mam nadzieję, że ja to przetrwam. Ty ziomek. O Jezus. Ojejku. Ała, ale to będzie boleć. Dobra, poczekamy. Niech się tam biją, patrzcie. Nie! Jest tu! <laughs> Nie wiem, jak to wygrałem. Jasny gwint. Ale poszło. Ty, 10 tych. O kurde. Cóż za emocje. Ej, ja powinienem patrzeć na ekran tak swoją drogą, słuchajcie, bo lepiej mi się widzi. Ja jestem stary, już nie dowidzę. Stary dziadek! Ale poszło, słuchajcie. Ty, wygrałem to. Ja nie wiem, jak ja to wygrałem, no ale dobrze. Ty, muszę jakieś rankingowe zagrać. Ale będzie się działo.
Dobra, patrzymy sobie tu, żebym po prostu widział więcej. Bo tak przynajmniej więcej zobaczę. Idziemy od razu na środek. Ty, no serio jakiś tutaj... Dobra, patrzcie, on tu rzuci mi to. Jasny gwint, dobra, spadam stąd. Nie! Nie! Kurde, co za dziady, no. Zestunował mnie, no i tyle. Ale lipa. Ej, to było słabe, to było słabe, naprawdę. Dobra, teraz bierzemy to wszystko. Jezu, tu jakiegoś mamy gościa u góry. Nie no, się wszyscy rzucili. Jedna gierka jest taka, że wszyscy grają sobie tak na spokojnie. Druga jest, że lecą jak dziady.
I'm a cool cat.
Macie Chibi. Chibi Dibi. Łubu dubu, łubu dubu, niech żyje nam prezes naszego klubu, niech żyje nam. Dobra, niech się tam biją. My idziemy w tę stronę. Tylko ja mam jedną skrzynkę, nie? To jest niestety słabo. Ty, gościu pokonał tego. Dobra, załadujmy sobie ulta. Oho. Gościu, Ninja Hyper. Dobra, na razie jest dobrze. No serio, będziesz się mnie tu fokusować? O kurde. Dobra, idę stąd. Teraz jest lepiej. O kurde. <laughs> Gdzie on ucieka? Ty. No i gdzie uciekasz, ziomek?
No kurde, niewiele brakło, no nie wierzę, kurde, no bo miał te pucharki. Ale słabo, słuchajcie. Niewiele mi brakło, żeby go pokonać. Miałem mało tego, nie? Pucharków. Jakbym miał jedną skrzynkę więcej, znaczy tych skrzynek miałem mało, może pucharków. Ale i drugie miejsce i tak nie jest źle, myślę. Dobra, no. Ta Nita i tak bardzo dużo bije, nie? Masz miśka. Misiek się tam tobą zaopiekuje. Przynajmniej jesteście zajęci tam trochę. I o to chodzi. Oho. Dobra. O Jezu. Dynamike! Dynamike! Umcy, umcy, umcy. O kurde. Stefan! Dobra, Stefan. Idź ode mnie. Stefanie. O kurde, no nawzajem. Ja nie wiedziałem, że on ma... Przecież on jest... O, Jezu, co ja zrobiłem? On jest przecież ten... Podwójny, kurde. Zapomniałem. <clears throat> Ale jakoś wybrnąłem z tego. Ej, no słuchajcie, nie jest źle. Jeden raz pierwsze miejsce, dwa razy drugie miejsce i raz strata pucharków, więc chyba nie jest tak... O Jezu. Najlepiej jakby mnie gonił ten gość. No, ale tak się nie stanie. Dobra, okej, jest całkiem nieźle. Ale tylko dwie skrzynki mam, to jest akurat minus. Okej, się nawzajem pokonali. Dobra, zbieramy te skrzynie, to mi naprawdę dużo da, już mam 8. 7, znaczy się nie umiem liczyć, matematyka za trudna być. Ej, 3 zadymiarzy zostało. Nie mogę anulować ulti chyba teraz, ale brzydal ze mnie.
Jezu, mój błąd. Nie no, wygrałem. Ja nie wierzę. Po co ja poszedłem w ten dym, tę chmurę? Ej, znowu wygrałem. Ty, dobrze mi idzie dzisiaj. Chibi, chibi, chili, piki, miki, miki. Dobra. Ale oni mają rangi. Ja taki biedny nubek. O Jezus. No będzie rzucał mi ten kaktus na głowę pewnie wszystko. Dobra, no. Ziomek, weź się. A, i idzie do mnie. Uparty zbisz. Dobra, ja spadam. Niech oni się biją wzajemnie. Ten Edgar na mnie tu skoczy, to będzie problem. Dobra, ja idę, uciekam, słuchajcie. Idę tu. Na sobie tak tu pójdę i tyle. No właśnie, ten tutaj bije do niego cały czas. Patrzcie, jakie place'y ty uskuteczniają. Jezu, tak niewiele. Jedna skrzynka znowu brakła. Chyba że powinienem się za tym pieskiem skryć, nie? To też by było. A nie, to nie jest pies, to jest niedźwiedź chyba, nie? Nie wiem zresztą, ale było całkiem dobrze. Nita, bita, kobita. Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że tu gościu... Serio? Ty, tu są dwie skrzynie. Ale bierzemy. Nie. Jezus Maria, no naprawdę! Jezu, jakie ci ludzie tym Edgarem... Nie... Edgar to jest najgorsza postać, jaka może być. Gracze, co grają Edgarem, to są najbardziej tacy, wiecie... A, nieważne. Sam z nim zagram, jak go odblokuję. Ty, ale ja muzyki w ogóle nie włączyłem, to jest najlepsze. No i gra, zaczynamy.
Teraz już lepiej, muzyczka jest w tle, a wcześniej nie było, więc to mój błąd. Ten Lukas pójdzie na dół pewnie. Nie ma co się. Jezu, gościu jest naprawdę na... No Jezu, co za uparty gość, no. Mogłem się z nim nie bić, bo stracę wszystkie pucharki, jakie mam, słuchajcie. <clears throat> Jednak dużo daje w tej grze, jeżeli się dobrze gdzieś masz resp dobry. Tam, gdzie się ta postać pojawia. No na przykład teraz mam lipę.
Granatowa kamizelka, brązowy pas i rewolwer. To jest moja estetyka, czerwone włosy, fioletowe buty, Colt to ja. Rewolwerowiec Brawl Stars, nie cofnę się za dnia.
Dobra, zbierajmy sobie te skrzynki tak na spokojnie. Oho. Jezus Maria, gość ma już 6 skrzynek. No nie no. Tak to się nigdy nie ugra. Słuchajcie, stracę wszystko to, co zagrałem.
Może nie za wysokie, ale za to obrażenia to jest coś, co mnie kręci. Colt, Colt, rewolwerowiec, każdy przeciwnik go słyszy.
Oho. Dobra, nie ma co. I patrzcie, gość już tu do mnie. Już na mnie leci. Jasny gwint. No nie wierzę, no. Ale mam teraz słabo i mi idzie. Nie ma co się zrażać, no. Ale to jest beznadziejny resp dla mnie. Patrzcie, gdzie mam iść? Ten od razu idzie na mnie.
O kurde, ty, jaki gość ma obrażenia. Ty, i zasięg ma. Aha, i będzie gościu mnie gonił. Patrzcie, ty. Ciekawe, czy on mnie będzie gonił przez całą mapę.
Jest mistrzynią w swym fachu, zdolność
Dobra, ja tu siedzę. Nie mam nic pucharek, ani nic.
Wirującej burzy piaskowej poza zasięgiem wzroku. Jej ataki są ostre.
Dobra, no jakoś sobie poradziłem.
Jej ataki są ostre jak drobne ziarna, przebijające się przez wrogów, przeszywający znak. Może nie pochwalić się najwyższymi obrażeniami, ale nikt nie może równać się z jej ruchem.
Ty, Alex! Alex, daj spokój. Jak on tak się kręci? To jest ulti jego, nie?
Zdolność ukrycia, by ukryć okradu. Jej ataki są ostre jak drobne ziarna, przebijające się przez wrogów, przeszywający znak. Może nie pochwalić się najwyższymi obrażeniami, ale nikt nie może równać się z jej ruchem. Jest mistrzynią w swym fachu, zdolność ukrycia,
No nie, bym to wygrał. Kurde, ale to zepsułem. Nie wiedziałem już, jak strzelać, nie? Ajajajajaj. Ale jestem blisko klasy 17.
przebijający się przez wrogów, przeszywający znak.
Ta Nita jest, ten misiek jest w stanie mnie chronić. To jest dobre, bo ich obrażenia nie przechodzą przez inne postacie. To jest dobre. To muszę o tym pamiętać.
Byk wśród byków, ból na arenie, dubeltówka w dłoni, serce płonie. Nie zna strachu, nie cofa się, byk rozśpiewa, wróg już wieje. Ból, ból, siła i hart, pędzi do przodu, zostawia ślad. Zdrowie jak skała, ciosy jak grom, ból, ból,
No, mamy o wilku mowa, ból, ból.
Dubeltówką strzela, przeszkody łamie.
Gdy supermoc rozpęta, dożyny zdrowie przywraca. Tu patrz ziemię, wróg już się zatacza.
O kurde, co ona tu rzuca jakimiś gwiazdkami? Ty. Dobra, patrzcie, ten ból tam widzę daje czadu.
Pędzi do przodu, zostawia ślad. Zdrowie jak skała, ciosy jak grom. Ból, ból, walczy o swój dom.
Jezus Maria, ty. Idźcie się tam bijcie, ten 10 puch ma. Tych skrzynek, jasny gwint. Jezu, tu jest jeszcze ten? Ja... Co? To było ich dwóch? No co za goście, no, życie, no. Ja cię gwiżdżę, ich było dwóch. <laughs> Ja cię gwiżdżę. Ja nie wiedziałem, że ich dwóch jest. Aha. Dobra, niech się tam biją. Idę w krzaki. I tyle. Strapa. Jezu, jaki nick. Trzeba go zreportować, takiego gościa. Niech się tam biją. 6 zadymiarzy jeszcze zostało, także całkiem przeżywają. Nie mówcie, że w krzakach siedzą i się czają. Patrzcie, on tu rzuci to. Ty, gdzie oni wszyscy siedzą? Nie ma ich tu. Brikociola tu jakaś. Zostało 3, czyli jestem w pierwszej trójce, nie? No dobra, na razie sobie się tu przyczaję i zobaczymy. O Jezus.
A, oni mają jakieś te jakieś dodatki takie do postaci, to nara. Nie ma co wygrać. Ale mamy klasę 17, więc jest całkiem dobrze. Jezu. Dajcie mi coinsy. O ja cię. Dobra, ale mamy misję. Zaraz Edgara sobie odblokuję. Legendary! Co dostaniemy? O! Nowy zadymiarz! Grom! Jakiegoś groma mamy, ty. O, Jesus Christ. Aż tutaj trzeba print screena zrobić, słuchajcie. Nie mogę. Ale nieźle. Nawet nieźle.
Do this if I wanted to.
Nawet, słuchajcie, nieźle. Ale to dzisiaj tyle.